Siemanko widzowie, a dzisiaj mamy coś pysznego. A to rzeczą jest nowy wojanek! Nowy wojanek. Tak, nowy wojanek. Multivitamina. Dostępny, dostępny, uwaga, uwaga. Nowość w Biedrze! Tutaj mamy wojanka. Zrobimy sobie test. Otworzymy go sobie. I Tymek się napije. I oceni go. Jak oceniasz, Tymek? No, mega dobre. Mega dobre, polecam. Tutaj jak dla mnie mocno króluje to pomarańcza, bo to nawet ma taki kolor pomarańczowy. Wojanek. Mamy tutaj całą zgrzewkę tych wszystkich wojanków. No a tak więc, jeżeli ktoś z Was go ma, no to życzę miłego picia, bo to jest mega dobre. Dosłownie mega dobre, mega słodkie. I uwaga, patrzcie, jaki to ma skład. Możecie sobie teraz zatrzymać, przeczytać. Chyba też witaminy, to chyba zdrowsze jest niż tamte inne. Mamy w sumie nawet. Wam pokażę, bo muszę się przetransportować. Przetransportować. Tutaj też mamy jeszcze po tamtym innym wojanku. I on... Tamten przeczytaliśmy, ile on ma cukru. Tamten ma... Ten ma 4,7, a tamten ma 4,6. To dopiero ciekawe. Wojanki! Baju!